Chcesz wybudować trwały i ciepły dom z bali? Mam na imię Sławek i ze mną zrealizujesz swoje marzenia. Przeprowadzę Cię krok po kroku przez całą budowę Twojego domu z bali, aż do szczęśliwego finału. Wskażę Ci sprawdzone rozwiązania, pomogę Ci dobrać właściwą grubość bali i technologię. Ze mną unikniesz zbędnych wydatków, właściwie zoptymalizuję koszt Twojej budowy, zabezpieczę odpowiednio Twoje interesy, m.in. poprzez dobrze przygotowaną umowę z wykonawcą. Gwarantuję, że współpraca ze mną zwróci Ci się z nawiązką. W przeciwnym razie oddam Ci każdą wpłaconą mi złotówkę. Nie trać czasu na mozolne przeszukiwanie internetu, gdzie znajdziesz wiele sprzecznych ze sobą informacji, często tworzonych przez fałszywych użytkowników domów z bali. Bez obaw o ukryte koszty, śpij spokojnie i buduj wymarzony dom spełniający w 100% Twoje oczekiwania. Buduj dom z bali pod parasolem mojego wieloletniego doświadczenia. Skorzystaj ze sprawdzonych rozwiązań, obiektywnych porad, bazy rzetelnych fachowców i wielu atrakcyjnych zniżek, które wypracowałem dla Ciebie. Dołącz do grupy ponad 100 szczęśliwych użytkowników domów z bali, którym już pomogłem. Umów się na płatną konsultację ze mną lub skorzystaj z bazy sprawdzonych wykonawców już teraz. Co ważne, działam niezależnie, podpowiadam optymalne dla Ciebie rozwiązania.